Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj bym chciała Wam pokazać moje błyszczyki, pomadki do ust. Trzymam je w takiej szufladce. Możemy zaczynać. Może zaczniemy od lip smackerów. Tutaj jest taki lip smacker Sprite i on jest taki biały i super pachnie. Pięknie. Mi się podoba bardzo. I niestety, ale mam je dwa. Ten jest już używany, a ten jeszcze nawet nie rozpoczęty. Dalej mamy kolę. Kolę cherry, czyli kolę wiśniową. Ona też cudownie pachnie. Jest taka różowa. Bardzo, bardzo ładna. Mi się ogólnie bardzo podobała i jak ja ją zobaczyłam, to od razu musiałam ten zestaw kupić. Dalej jest taka kola, ona jest już... Nie pamiętam jaka jest, zaraz sprawdzam. Kola waniliowa. Teraz tak mi się przypomina. I ona jest taka cielista, jak ta zakrętka, bo wanilia jest taka biało-cielista, nie wiem, jak to się nazywa, no ale w każdym bądź razie tak się jakoś nie nazywało. Tutaj mamy kolę zwyczajną, ona jak zwykle jest nasza brązowa, fajna. No i potem jest już Fanta. Fanta truskawkowa, no to będzie taki różowy kolor. Nasza zwyczajna pomarańczowa i Fanta winogronowa, ciemny winogrono. Dalej mamy moje iOS-y, one są bardzo popularne. Tutaj mamy taki, to jest chyba mój ulubiony, tak, ale truskawkowy chyba. Jak mam nadzieję, że się nie mylę. A jak się mylę, to napiszcie mi w komentarzach. Tutaj jest miętowy.
Tutaj jest chyba jagodowy. I tego już nie pamiętam. Czerwony jest jakiś inny niż ja pamiętam. Muszę powkładać teraz. O, okej. Dalej mamy takie lody. To jest pierwszy. No i to się tutaj otwiera. Zaraz wam pokażę. Taki, o. Zaraz wam pokażę kolorek. Taki różowy. Mi się podoba. Jezu, jedną ręką to tak dziwnie, że nie będę wam pokazywać. Tutaj jest taki... Tutaj jest taki arbuzowy. Bardzo pięknie pachnie. I niestety mi się odczepiły te okulary, ale tata mi przykleił na kropelką. Tutaj mamy taki kauczukowy, taki króliczek. Tu chyba jakaś sarenka, nie wiem. Jakiś zwierzaczek i rudy lis. Ja mówię na niego rudy, <laughs> ale inaczej. I tutaj mamy takiego też podobnego do Lip Smackera. No tutaj się tylko otwiera. I to jest Mountain Dew. Więc tak, to by były na tyle z moich wszystkich pomadek. Więc pa, do następnego odcinku.